Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra oraz do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wtedy więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą raz, nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwiniętą w jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Księże arcybiskupie Henryku, księża biskupi Władysławie, Stanisławie, Leszku, drodzy bracia w Chrystusowym kapłaństwie, na czele z księdzem Infułatem Adamem, drogie siostry zakonne, umiłowani bracia i siostry, drodzy diecezjanie. Pielgrzymom wchodzącym do wnętrza Bożego Grobu w Jerozolimie towarzyszy napis Non est hic, nie ma go tutaj. Świadomość, że wchodzi się do grobu, który jest pusty, nie dlatego, że ktoś zabrał ciało zmarłego, ale dlatego, że on zmartwychwstał i żyje, budzi naprawdę przejmujące doznanie.
To w tym grobie dokonała się największa tajemnica wszechświata. To właśnie w jego chłodzie, ciszy i mroku moc Boża objawiła się najbardziej. To dlatego miliony, miliardy grobów ludzkich rozsianych w czasie historii w różnych regionach ziemi noszą w sobie zalążki życia, zmartwychwstania. Nie są przestrzenią śmierci. Od najdawniejszych czasów w dniu Wielkanocy liturgia rozpoczyna się słowami: Zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. Położyłeś na mnie swą rękę. Według liturgii są to pierwsze słowa skierowane przez Chrystusa do swojego Ojca zaraz po zmartwychwstaniu, po powrocie z nocy śmierci do świata żyjących. Ręka Ojca podtrzymywała Chrystusa także w ową noc i dzięki temu mógł On powstać z martwych mocą Ducha Świętego. Słowa te, zaczerpnięte z Psalmu sto trzydziestego dziewiątego, są dla nas bardzo ważne. Psalm ten jest pieśnią wyrażającą zachwyt nad wszechmocą, nad wszechobecnością Boga. Jest pieśnią wyrażającą ufność w Boga, który nigdy nie wypuszcza nas ze swoich rąk, a Jego ręce to dobre ręce. Modlący się tym psalmem człowiek wyobraża sobie swoistą podróż przez wszystkie sfery wszechświata. Co go tam spotyka? Psalm odpowiada: gdy wstąpię do nieba, tam jesteś. Jesteś przy mnie, gdy się w Szeolu położę. Gdybym wziął skrzydła jutrzenki, zamieszkał na krańcu morza, tam również Twa ręka będzie mnie wiodła i podtrzyma mnie Twoja prawica. Jeśli powiem, niech mnie przynajmniej ciemności okryją, nawet ciemność nie będzie ciemna dla Ciebie. Mrok jest dla Ciebie jak światło. Piękny jest ten psalm.
W dniu Wielkanocy liturgia mówi nam: Jezus Chrystus odbył dla nas podróż przez różne sfery wszechświata. W liście do Efezjan czytamy, że On zstąpił do najniższych części ziemi. Ten, który zstąpił, jest tym, który wstąpił ponad wszystkie niebiosa, aby wszystko napełnić. Nie ma więc milimetra sześciennego wszechświata, o ile moglibyśmy tak powiedzieć, który nie byłby wypełniony potęgą zmartwychwstałego Chrystusa. Chrystusa, w którym na początku mocą stwórczą Boga Ojca powstał cały wszechświat, wszystko, co istnieje. Ikony przedstawiają Chrystusa, który wyprowadza z otchłani Adama. Imię Adam oznacza po hebrajsku człowieka, a więc oznacza każdą, każdego z nas. Jezus na tej ikonie chwyta Adama za nadgarstek. W ten sposób chwyta się kogoś tonącego, kogo chce się wydobyć z toni. To znak, że Adam nie jest w stanie, a więc każdy z nas nie jest w stanie o własnych siłach wyjść z objęć śmierci, z jej sideł, z jej toni. Drugą ręką Chrystus wyciąga Ewę. W ten sposób twórca ikony chce podkreślić, że nasz Zbawiciel wyciąga w Ewie całą ludzkość z otchłani śmierci i grzechu. Pod stopami Jezus ma strzaskane wrota śmierci. Są to drzwi, które po grzechu pierworodnym oddzielały człowieka od Boga. To oddzielenie było okrutne, ale te drzwi zostały pogruchotane, rozbite i otwarły przestrzeń relacji człowieka z Bogiem mocą śmierci i zmartwychwstania Chrystusa. W hymnie Te Deum Ciebie Boga wysławiamy, śpiewamy. On pokruszył śmierci wrota.
Nad Jezusem w tej ikonie widnieje błękitna mandorla, w której widać gwiazdy. To symbol nieba, które razem z Jezusem wkracza do otchłani. To dojmujące, że niebo wraz z Chrystusem wkracza do otchłani, że niebo wraz z Chrystusem wkracza także w nasze życie. Moment, w którym Jezus Chrystus, prawdziwe życie, dobrowolnie umarł na krzyżu, nie był śmiercią życia, lecz śmiercią śmierci. Bóg przeszedł ludzką drogę aż po śmierć i odtąd bierze z powrotem w posiadanie cały świat i człowieka. To, co oddzielało człowieka od Boga, przestaje istnieć. Nawet ciemna, twarda, bezlitosna, wydawałoby się żelazna zasłona śmierci. Kochani siostry i bracia, zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. Te słowa zmartwychwstałego wypowiedziane do Ojca są także słowami, jakie zmartwychwstały kieruje do nas. Zmartwychwstałem i teraz zawsze jestem z Tobą. Moja ręka Cię podtrzymuje. Gdybyś gdziekolwiek miał upaść, zawsze upadniesz w moje ręce. Jestem nawet u bram śmierci, tam gdzie już nikt nie może Ci towarzyszyć, nawet najbliżsi, najbardziej kochający. I tam, gdzie Ty nie możesz niczego ze sobą zabrać, tam ja na Ciebie czekam i dla Ciebie przemieniam mroki w światło. Ta ręka Chrystusa zmartwychwstałego to nasza nadzieja. Tak jak dziecko prowadzone przez ojca, przez matkę odczuwa ciepło dłoni, które daje poczucie bezpieczeństwa, które chroni nie tylko przed kałużami, ale chroni na różnych niebezpiecznych drogach życia. Tak ciepła ręka zmartwychwstałego Chrystusa prowadzi nas przez całe nasze życie.
Trudne, pełne niebezpieczeństw, zasadzek, wyzwań i zawsze prowadzi nas, jeżeli otworzymy się na tę obecność, zawsze ku Bogu i ku człowiekowi. Ewangelista Jan podkreśla w swojej Ewangelii motyw mroku, ciemności. Ciemność to symbol grzechu, niewiary, zawiedzionych nadziei, niepewności. Ale nie tylko. Ciemność to także symbol poszukiwania Jezusa, właśnie pod osłoną nocy. Maria Magdalena udaje się do grobu Jezusa. Można sobie wyobrazić jej krok. Jest to krok kogoś, kto idzie na cmentarz, kto idzie do grobu z pewnym bólem, wahaniem, bez pośpiechu. Na cmentarz się nie biegnie. Człowiek nie biegnie, kiedy idzie na spotkanie z tajemnicą śmierci. Człowiek nie biegnie, gdy idzie opłakiwać śmierć kogoś najbliższego, w kim złożył największe swoje nadzieje. Maria Magdalena szuka swego Pana i odnajduje Go w blasku dnia jako zmartwychwstałego. Drodzy bracia i siostry, wszyscy w jakiś sposób wędrujemy w ciemności naszej słabości, kruchości, niewiedzy, niepewności, podobnie jak Maria Magdalena. Ale ją prowadziło wewnętrzne światło płynące z jej miłości do Zbawiciela. Podobnie jak i apostoła Jana, który nazwany został uczniem, którego Jezus miłował. Jan zobaczył pusty grób, płótna i uwierzył. Uwierzył, zanim jeszcze ujrzał zmartwychwstałego. W jaki sposób Jan doszedł do wiary? Uwierzył, gdyż jego wiara płynęła nie z widoku zmartwychwstałego Pana, lecz z miłości do Niego. Kochając swojego Mistrza, nie potrzebował innych znaków. Miłość wyostrza wzrok. W tym przypadku nie sposób powiedzieć, że miłość jest ślepa. Miłość Boga, miłość prawdziwa bliźniego wyostrza wzrok. Nie jest ślepa. Ktoś, kto kocha, widzi to, czego inni nie widzą. Miłość otwiera w nas zmysł, który jest wewnętrznym okiem, zdolnością wewnętrznego widzenia.
Obecna sytuacja, w której się znajdujemy, być może powoduje łzy fizjologiczne płynące po policzkach, może jeszcze bardziej bolesne łzy wewnętrzne, których nie widać. Wiemy, że fizjologicznie łzy są zbawienne dla naszych oczu, nie tylko dla emocji, bowiem oczyszczają cały aparat wzroku. Dzięki nim widzimy lepiej, gdy pojawiają się jakieś zanieczyszczenia zniekształcające obraz, utrudniające widzenie. Te wewnętrzne łzy są też potrzebne, żeby wyostrzył się nasz wzrok duchowy i abyśmy zobaczyli, co tak naprawdę jest najważniejsze w naszym życiu. I jestem przekonany, że mimo trudności, problemów, które przeżywamy, jest to bardzo zbawienny czas, żeby wyostrzyło się nasze spojrzenie na obecność Boga i drugiego człowieka w naszym życiu, ale właśnie w perspektywie miłości. Gdy miłość w nas żyje, widzimy więcej niż ci, którzy nie kochają. Kochające serca rodziców zawsze wyczują u dzieci, gdy coś jest nie tak, zanim jeszcze dzieci zdążą o tym powiedzieć. Gdy jesteście teraz razem stłoczeni, czasem wam bardzo współczuję, w blokowiskach, w niewielkiej kubaturze, rodzina cały czas przebywająca ze sobą. Trzeba może większej miłości, dzięki której jeszcze bardziej docenimy wartość siebie. Rodzice dostrzegą wartość swoich dzieci, bardziej je poznają, bardziej się z nimi zwiążą, a z kolei dzieci będą mieli, miały możliwość wejścia w głębszą relację ze swoimi rodzicami. Może dostrzegą bardziej w miłości ich poświęcenie, ich oddanie, ich życie. Kochający się małżonkowie w wielu sprawach rozumieją się bez słów, bo miłość zwiększa naszą wrażliwość i spostrzegawczość. Być może te małżeństwa, które z różnych względów, także ze względu na system pracy, gdzie małżonkowie, nawet gdy nie wyjeżdżają za granicę, to jednak pracując tutaj w Polsce widzą się wieczorem i rano.
Tym bardziej małżeństwa rozdarte przez migrację zarobkową może teraz mają więcej czasu dla siebie, żeby siebie bardziej poznać, bardziej docenić, dowartościować, żeby dostrzec bardziej ukryte, piękne obszary swojego życia, poświęcenia i miłości małżeńskiej. Wiara w Chrystusa zmartwychwstałego jest odpowiedzią naszej miłości do Niego. Kochani, zmartwychwstałem i zawsze jestem z Tobą. Odsunięty kamień z grobu Jezusa jest zwiastunem osunięcia wszelkich kamieni, które zalegają na naszych sercach i obciążają je, aż po ten najcięższy kamień, kamień śmierci. A tam, gdzie spada kamień z serca, w miejsce noszącego, noszonego dotychczas ciężaru, pojawia się radość i nadzieja. Im większy był kamień na sercu, tym większa jest też radość, gdy się go pozbywamy. Przez wiarę i miłość chwytamy się ręki zmartwychwstałego Pana i wiemy, że On nas mocno trzyma, że On nas ocali, że idzie razem z nami przez życie i wnosi w nie światło prawdy i że będzie na nas czekał również w bramie naszej śmierci, by poprowadzić nas ku pełni życia. Mamy zatem w życiu określony ostateczny cel. Jesteśmy ludźmi oczekiwania i nadziei. Wiemy już teraz z całą mocą, że ostatecznie nie możemy tutaj zbudować trwałego domu na ziemi. On jest w innej przestrzeni. Nasze życie jest napełnione sensem, dlatego z całą mocą razem z Marią Magdaleną, apostołami, z niepoliczoną rzeszą wyznawców Chrystusa chcemy wypowiadać z całą mocą słowa. Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja. Amen.